Witam wszystkich na kolejnej lekcji matematyki. Bardzo proszę, piszemy temat lekcji. Obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych. Kto nie zdąży, proszę sobie teraz przy... nacisnąć pauzę na nagraniu, napisać, no i potem nacisnąć play. Przechodzimy do sprawdzenia zadania domowego. Yy, zadanie domowe było z podręcznika. To była strona sto siedemdziesiąt dziewięć bodajże. Zadanie drugie i sto osiemdziesiąt zadanie szóste. No to patrzymy. Zadanie drugie. Podaj odpowiedzi w postaci wyrażeń algebraicznych. Książka ma n kartek. Ile ma stron? No słuchajcie, gdyby książka miała dziesięć kartek, to ile ma stron? No każda kartka ma dwie strony, byłoby dziesięć razy dwa. Je- jeżeli ma n kartek, to w tym momencie stron mamy ile? dziesięć, dwa razy n. I to jest odpowiedź do przykładu A. Następny przykład. No, to może sobie inaczej zrobimy. Dajmy jeszcze raz wszystkie przykłady. Zmarzymy, będzie nam łatwiej, bo tu dosyć proste zadanie jest. Czyli tutaj mamy dwa razy n, czyli dwa n. Radek jest starszy od Ani o dziewięć lat. Ania ma y lat. Ile lat ma Radek? Jeżeli Ania ma y lat, a Radek jest starszy o dziewięć lat, no to musimy y do y dodać dziewięć. Uwaga, zapis dziewięć plus y też jest dobry. Dodawanie jest działaniem przemiennym. Sprawdzam jeszcze raz. Radek jest starszy od Ani o dziewięć lat, czyli jeżeli Ania ma y, to Radek ma y plus dziewięć. Następne. Beczka z solą waży sto trzydzieści kilogramów. Pusta beczka waży b kilogramów. Ile waży sól? Czyli beczka plus sól to jest sto trzydzieści. Jeżeli beczka to jest b, no to żeby policzyć sól, to trzeba od stu trzydziestu odjąć b. I ostatni przykład. Do pudełka, które waży dwieście gram, wrzucono x ołówków. Każdy ołówek ważył siedemnaście gram. Ile waży pudełko z ołówkami? Samo pudełko waży dwieście gram. Do tego musimy dodać wagę wszystkich ołówków. Gdybyśmy dodali jeden ołówek, dali do środka jeden ołówek, to byłoby dodać siedemnaście, ale tych ołówków wrzucono ile? X. No to ile waży x ołówków? No siedemnaście razy x, czyli siedemnaście x. Bardzo proszę, w ten sposób należało zrobić zadanie drugie. Przechodzimy do zadania szóstego z następnej strony.
Kilogram jabłek kosztuje cztery złote, a kilogram gruszek sześć złotych. Zapisz za pomocą wyrażeń algebraicznych, ile złotych trzeba zapłacić za x kilogramów jabłek. X kilogramów jabłek, jabłka są po cztery złote, czyli to będzie cztery x. Dodać. Gruszki są po ile? Yy, kilogram gruszek, jeden kilogram. Kilogram gruszek kosztuje sześć złotych, czyli dodać po prostu sześć. pięć kilogramów jabłek, czyli to będzie pięć razy cztery, bo kilogram jabłek kosztuje cztery złote. Y kilogramów gruszek, gruszki są po sześć złotych, czyli dodać sześć y. No oczywiście pięć razy cztery można wymnożyć, to jest dwadzieścia. Tyle zapłacimy za pięć kilogramów jabłek, no pięć razy cztery dwadzieścia. No i y razy sześć, czyli plus sześć y. No i w ten sposób. Oczywiście działanie może być naprzemiennie napisane, czyli sześć y plus dwadzieścia też jest poprawnie. I ostatnie x kilogramów jabłek, czyli to będzie cztery x. Dodać y kilogramów gruszek, czyli sześć y. Proszę się przypatrzeć, sprawdzić, poprawić w razie błędów. Zadanie ma być zrobione. Słuchajcie, przechodzimy, tak jak mówię, do tematu lekcji. Temat lekcji: obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych. Obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych. Słuchajcie, z tym tematem, może nieświadomie do końca, ale mieliście do czynienia bardzo często na lekcjach geometrii. Mam tu na myśli szczególnie obliczanie pól. Bardzo proszę, to co teraz napiszę, tego nie pisać. Ja pokażę coś. Yy, mianowicie, no na przykład wzór na pole prostokąta, no to jest A razy B. No i na przykład jeżeli bok A był trzy centymetry, bok B był pięć centymetrów, no to żeby policzyć pole prostokąta, co robiliśmy? Za A podstawialiśmy trzy, za B podstawialiśmy pięć i wychodziło piętnaście tam centymetrów kwadratowych. Nieważne, jednostki w tym momencie zajmujemy się wyrażeniami algebraicznymi. Słuchajcie, w tym momencie co żeśmy zrobili? No właśnie, obliczyliśmy wartość wyrażenia algebraicznego. Wyrażenie algebraiczne to jest to A razy B.
No i żeby, aby, żeby policzyć wartość, wartość tego wyrażenia, trzeba podstawić za literkę A podstawiliśmy trójkę, a za literkę B podstawiliśmy piątkę. No i wyszło trzy razy pięć i wyszło piętnaście. Tak jak mówię, tego przykładu nie trzeba przepisywać do zeszytu. To wam tylko ma pokazać, na czym polega obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych. Czyli obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych polega na wstawieniu zamiast literek odpowiednich liczb, no i policzeniu tego wyrażenia już arytmetycznego zgodnie z zasadami. No tutaj niestety kłaniają się działania na ułamkach, na liczbach całkowitych, na liczbach dodatnich, na liczbach ujemnych. Jeżeli ktoś potrafi nieźle liczyć, to w tym momencie z tym tematem nie będzie miał żadnych problemów. No te osoby, które troszkę słabiej liczą, no niestety tutaj wszystkie braki wyjdą. No nic, przejdźmy do przykładów, przekonamy się, jak, jak te zadania nam pójdą. Bardzo proszę teraz, przechodzimy do zadań, do, do strony sto osiemdziesiątej szóstej i będziemy sobie robić zadanie pierwsze. Każdy pisze teraz w zeszytach, strona sto osiemdziesiąt sześć, zadanie pierwsze i robimy przykład A. Oblicz wartości wyrażeń algebraicznych. Mamy tak, trzy x plus jeden dla x równego dwa. Przypominam przykład z polem. Tam za a podstawialiśmy liczbę i za b podstawialiśmy liczbę. Tutaj sytuacja jest analogiczna. Nawet powiem więcej, jest nawet o wiele prostsza, ponieważ mamy tylko jedną literkę występującą w wyrażeniu, jest to x. A więc za x ile mamy podstawić? Dwójkę. No i teraz pytanie z ostatniej lekcji. Jakie jest działanie między trójką a x-em? Każdy sobie sam, mam nadzieję, odpowiedział teraz w myśli. No jest mnożenie. Przypominam, jeżeli nie piszę żadnego działania między dwoma liczbami, to w tym momencie między tymi liczbami mamy razy. Czyli w tym przypadku przy cztery y to jest cztery razy y. Między tym nawiasem a tą literką a też jest razy. Między tą trójką a tym nawiasem też jest razy. Czyli cała filozofia w tym zadaniu na czym polega? Aby podstawić, aby podstawić yy, zamiast literki konkretną liczbę. No to robimy trzy x plus jeden, x jest dwa. Ja sobie tu może napiszę. Tak, musimy przeładować tablicę.
Przepiszmy sobie dla x równego dwa, czyli mamy co? trzy razy dwa plus jeden to się równa sześć plus jeden jest siedem. I to jest odpowiedź na nasz przykład A. Proszę przepisać, najwyżej zatrzymać nagranie. Przechodzimy do przykładu B. dziesięć minus cztery y, ja to przepiszę tutaj. I y równa się ile? trzy. Sytuacja jest tak samo wygląda. Za literkę y wstawimy trójkę. Resztę przepisujemy bez zmian. dziesięć minus cztery, uwaga, razy trzy, dziesięć minus dwanaście. No i moi drodzy, kłania się ostatni dział, czyli liczby dodatnie, liczby ujemne. Z którym sematem mamy do czynienia? Z pierwszym czy z drugim? Przypominam, jest to pierwszy semat, zgodnie z tym, co ja uczyłem. Czyli co? Pierwsze ustalamy znak. No zauważmy, minus jest przy większej liczbie, także będzie na pewno na minusie. I odejmujemy sobie większą minus z mniejszą, czyli wychodzi minus dwa. Proszę, C przykład. A razy A plus jeden. A równa się cztery. A więc co robimy? Zamiast literki A wstawiamy czwórkę. cztery. Przypominam, tu jest razy, mimo że tego nie widać. A występuje, to jest nowość, dwa razy. No i w każdym miejscu zamiast A wstawiamy czwórkę. No i słuchajcie, ostatni przykład. D. trzy nawias pięć plus x. Za x wstawiamy zero. Znowu x, a x nie znowu, tylko x tylko raz też występuje tym razem. Trzy razy.
pięć plus zero. Przypominam o kolejności wykonywania działań. Pierwsze w nawiasie, czyli trzy razy pięć i to się równa piętnaście. No i w ten oto sposób mamy zrobione zadanie pierwsze ze strony sto osiemdziesiąt sześć. Bardzo proszę przeanalizować te przykłady, przepisać. Jeżeli dla kogoś jest troszkę za szybko, to proszę sobie zatrzymać film, nie ma problemu. Przechodzimy teraz strona sto osiemdziesiąt sześć, zadanie trzecie. No i lecimy po kolei. Przykład A. Przejdźmy sobie do zadania trzeciego. Sytuacja jest podobna, aczkolwiek troszkę bardziej skomplikowanie jest tutaj. Mamy tym razem podstawić za dwie literki. Za x podstawić piątkę, za y podstawić trójkę. No i staramy się nie mylić w liczeniu. jeden plus x minus. Ja sobie proszę to wszystko przypisać do zeszytu. Tak, x równa się pięć y trzy. No i podstawiamy. jeden dodać zamiast x piątkę, zamiast y trójkę. No to tu w pamięci jeden plus pięć to jest sześć, sześć odjąć trzy to jest trzy. Mamy przykład A zrobiony. B. dwa nawias A minus B. I mamy podstawić A cztery B zero. No i podstawiamy. Przypominam znowu, tu nie ma znaku, czyli jest mnożenie. dwa razy. A to jest cztery minus zero. dwa razy cztery jest osiem. I bodajże ostatni przykład, o ile się nie mylę, C. cztery x plus dwa y minus dziesięć. Za x mamy minus jeden, y jest jeden. No i podstawiamy. No już troszkę więcej, bardziej skomplikowany przykład, ale też nie jakiś trudny. cztery razy minus jeden. Dodać dwa razy jeden i minus dziesięć. To się równa. cztery razy minus jeden, przypominam, mamy jeden minus, a więc wynik ujemny minus cztery. dwa razy jeden to jest dwa, kolejność wykonywania działań. No i odjąć dziesięć. I liczymy. Minus cztery plus dwa, pierwszy semat minus dwa, minus dziesięć, ja napiszę może powoli, nie spieszymy się, minus dwa, minus dziesięć, semat drugi, dodajemy liczby, przepisujemy minus, minus dwanaście. W ten oto sposób obliczamy wartości wyrażeń algebraicznych. No to może sobie zróbmy jedno ambitne zadanie. Znaczy ambitne jak ambitne, tylko może trudniejsze troszkę w rachunkach. Bardzo proszę to wszystko przepisać. Jeżeli ktoś nie nadąża, proszę sobie przystopować materiał. I przechodzimy do zadania ode mnie. Piszemy. Oblicz wartość wyrażenia algebraicznego. Oblicz wartość wyrażenia algebraicznego. No i dajmy sobie takie wyrażenie dwa x plus trzy y minus jeden dla x równego jeden i jedna trzecia i y równego dwie dziesiąte. Tylko w postaci ułamka dziesiętnego. Jeżeli idzie o filozofię, no to żadnej tutaj nowości nie ma dla nas. Po prostu musimy podstawić. No to podstawiamy. Dwa razy. Może spróbujecie teraz sami zrobić. Zatrzymajcie film, policzcie, no i zobaczcie rozwiązanie. Patrzymy na rozwiązanie. dwa razy jeden i jedna trzecia. Dodać trzy razy dwie dziesiąte minus jeden. To się równa.
To jest tak, dwa razy cztery trzecie, dodać sześć dziesiątych i minus jeden. dwa razy cztery trzecie to jest tak, jakby były dwie pierwsze razy cztery trzecie, czyli osiem trzecich. Dodać sześć dziesiątych minus jeden. Uwaga, żeby komuś przypadkiem się nie przyśniło skracanie na krzyż. Mamy działanie dodawanie, a więc skracać możemy tylko ułamki ze sobą, ułamek po prostu. Nie wolno nam skracać w ten sposób. No nic, dodawanie ułamków, kłania się szukanie wspólnego mianownika. No tutaj wspólnym mianownikiem jest co? Dziesiątka, trójka to jest trzydzieści. Yy, razy dziesięć, czyli będzie osiemdziesiąt. Tu będzie osiemnaście. No tą jedynkę sobie na razie przepiszmy. To się równa dziewięćdziesiąt osiem trzydziestych to się minus jeden. To się równa dziewięćdziesiąt osiem trzydziestych to są trzy całości i osiem trzydziestych. Odjąć jeden. dwa i osiem trzydziestych. osiem trzydziestych można skrócić przez dwa, czyli będzie dwa i cztery piętnaste. No i na tym byśmy dzisiejszą lekcję zakończyli. Jedyną rzeczą w sumie, którą musicie zapamiętać, która jest dla was jakby taka w cudzysłowie nowa, ale nie do końca, to jest to, że jeżeli macie obliczyć wartość wyrażenia algebraicznego, to w tym momencie zamiast literek wstawiacie konkretne liczby, te, które wam każą wstawić w zadaniu. Yy, zadanie domowe to będzie z ćwiczeń strona dziewięćdziesiąt dwa. Zadanie pierwsze i drugie w ćwiczeniach, przypominam. Dziękuję za uwagę.